Dobry wieczór.
Dobry wieczór, witam serdecznie.
Przesłuchanie. Chwilę cię nie było na przesłuchaniu.
Chwilę mnie nie było i mam nadzieję, że już nie będę musiał tego powtarzać. Nie robię nic, co mogłoby to spowodować, <laughs> także się śmiejemy, że przesłuchanie, bo śmieszna takie nazwa, od razu sobie skojarzyłem naszego sztywniaka z Torunia. Ciekawe, jak on na to by zareagował.
Słuchaj, powiedz mi tak. No to teraz ten taki najświeższy temat, Denis Rozrabiaka, że tak powiem. No bo miałem takie wrażenie, kiedy jeszcze razem gdzieś bywaliśmy na galach Gromdy, gdzie ja już nie bywam pewnie od dłuższego czasu. Ty wpadasz, emocjonujesz się tymi walkami, ale wydawało mi się, że macie normalną relację.
No bo taka relacja była, stary. Dobrze, że poruszyłeś ten temat, ponieważ od razu mówię, że cisną mi się słowa powszechnie uważane za niecenzuralne i najlepiej powiedziałbym po starej swojej takiej marturze, ale mówię, dobra, może to oglądać jakieś dziecko, może to oglądać młodzież, my sobie to ja mówię, gdzieś przyjdzie czas, żeby to wszystko rozliczyć, ale powiem ci tak szczerze, że tam już jest naprawdę od odchyłek, od jakichkolwiek zdrowych zmysłów, tam jest przegięcie naprawdę w każdą stronę i mam nadzieję, tak jak już czytałem, że sędziowie już nie będą go sędziować i Jarosz się wypowiadał, bardzo szanuję, mam nadzieję, tak.
No Piotr Jarosz się wypowiedział w imieniu całego zespołu sędziowskiego.
I mam nadzieję, że i federacje się w końcu otrząsną, bo nie może być tak, że kolejny raz zawodnik gada przed walką, co to on nie zrobi, a znowu <laughs> wychodzi, kopie, fauluje. To, że tam raz pierwszy sfaulował Daniel w ferworze walki, to jest zawodnik MMA, który gdzieś tam miał to, poza tym tyle rzeczy, co zostało powiedziane na Daniela przed tą walką, to stary, to bez przesady, co nie? To ja też zdążę sobie to uwierzyć, że no kurczę, to było odruchy bezwarunkowe. Ale tyle wstydu, <clears throat> tyle takich właśnie rzeczy powiedzianych. Ja się zastanawiam, jak długo to jeszcze potrwa. Wiesz, najgorsze, wiesz czego się boję, Mateusz? Boję się tego, że federacja będzie go trzymała dalej, bo ludzie go nienawidzą. Wiem o tym. I po prostu będą wykupywać, żeby ktoś mu wpieprzył, nie? Po prostu, tylko dlatego. Ale ileż tak można, nie? Ile tego można dostawać, tych batów? Nie, tego nie rozumiem, wiesz? I powiem ci, dziwne mamy czasy. Ja to tak się śmieję pół żartem, pół serio, że nie o taką Polskę walczyłem. Mówię, te wszystkie walki, które walczyłem, to gdzieś o coś, o to jakieś swoje ideały za dzieciaka. Teraz jeszcze się to zmieniło, kiedyś było jeszcze inaczej, a teraz to już jest w ogóle masakra.
Znaczy każdy ma pewnie swoje spojrzenie, oczywiście gdzieś tam powiedziałbym to, co się dzieje, to co on mówi, to jest naganne, to się nie powinno wydarzyć, to się oczywiście gdzieś tam kładzie cieniem na całym biznesie. Ja pewnie jako starszy człowiek, tak z perspektywy doświadczenia, to patrzę, że dla mnie to jest jednak takie ukryte wołanie o pomoc. To jest takie, wydaje mi się, że też udawanie to jest trochę też jakby krycie słabości arogancją. I
No, tak, ja nie mam na to słów, Mati, ja naprawdę nie mam słów. Dla mnie <clears throat> są pewne jakieś takie reguły, nie wiem, jakieś takie przyjęte zasady przyjęte w naszym, nie wiem, nie mówię środowisku, bo tylko w naszym życiu, prawda?
zasady.
A tutaj nie ma żadnych zasad. Tu jest gadanie o zasadach, których nie ma. Zagadanie o czymś, czego tak naprawdę on sobie, nie wiem, co on sobie w tej głowie tam, nie wiem, co tam jest w ogóle. Powiem ci szczerze, najbardziej to szkoda mi tego jego ojca, nie? Bo chyba wygląda na takiego, jest tak normalny gościu, fajnie to wszystko gdzieś tam, a na pewno jest mu wstyd, nie?
Nie no i powiem ci szczerze, naprawdę wyjść do Tomka Sarary przy jego wadze, stoczyć taką walkę, to szacunek.
No tak, do Tomka, przecież do tego wcześniej tego Lebanera, bo z nim miał walczyć, przecież też wychodził do Labrygi, wychodził do tych zawodników każdego chyba.
Gość kozak.
Tak, ale przede wszystkim to nie chodzi tylko i wyłącznie o jego poziom sportowy, bo ten poziom sportowy na tle Tomka Sarary czy innych jest zupełnie inny, ale chodzi o poziom Jak on się wypowiada, ile ma szacunku dla innych zawodników. Ja też byłem rozbrykany, ale nigdy nie usłyszałeś ode mnie, że jak z kimś przegrałem, to mówiłem to, co on na przykład mówi teraz. To jest, chłopie, to jest straszne, że najbliżsi ze środowiska pozwalają na takie rzeczy. O to mi chodzi. Chodzi mi o to, że to przeszło już za daleko, że to wszystko poszło za daleko. Ja nawet...
Ale uważasz, że takie na przykład zachowanie w samej walce, gdzie są ustalone, że w takim i takim momencie zmieniamy formułę i to się nie dzieje. Denis opuszcza tę klatkę, to jest, nie wiem, konsekwencja czego, że nie ma jakby realnej oceny sytuacji, że nie jest w stanie emocji skontrolować.
No nie ma charakteru. Nie ma charakteru, nie ma po prostu, jak mu się coś nie układa, tak samo było ze mną, tak samo było z Tyburskim, tak samo było z kim on tam jeszcze, no z Don Diego. Jak coś mu tylko nie wychodziło, to po prostu robił to, co dobra, poddam się, zrobię tak i nikt mi tego nie powie, że nie. Po prostu. Wiesz, co jest najbardziej w tym wszystkim przykre, że on później sobie sam siada, nie wiem kto, co on tam bierze i gada takie głupoty, jeszcze większe głupoty niż to i to jest dopuszczane do internetu i takie portale jak FanSport czy coś takiego to puszcza. Od razu mówię, że tam już jest dożywotni zakaz jakichkolwiek wywiadu ze mną czy coś, bo to jest dla mnie przegięcie na maksa, nie? Że takiego gościa puszczają.
Czy uważasz, że się powinno go odseparować i media nie powinny rozmawiać z tym zawodnikiem?
Ja tak uważam. Oczywiście tak uważam, przecież to jest, popatrz, jaki on daje przykład. Ja nie mówię, ja też byłem młody, ktoś może powiedzieć, jak to ty byłeś młody, ale czy słyszeliście z moich ust takie rzeczy? Żebym ja tak gadał, tak przecież on jest odklejony od rzeczywistości kompletnie. Dostał wpierdol od Daniela, a on jeszcze mu wbija, mówi ty tak, że tak, że ten, że faul, że coś człowieku, no.